Właściwie wszyscy tak uważają, że jest jeden wszechświat. I zgodzę się z tym, że jest jeden wszechświat fizyczny, czyli MEST. Czas, przestrzeń, energia, materia. Oczywiście te cztery elementy to są tylko elementy wszechświata, ale najbardziej takie podstawowe elementy. I tu może się wydawać, że właściwie jest jeden wszechświat, w którym najlepiej się funkcjonuje wtedy, gdy się funkcjonuje w nim. Nie w swojej głowie, tylko na zewnątrz, gdy jesteś nim zainteresowany i gdy jesteś zainteresowany życiem w nim. Ale w rzeczywistości jest jeszcze drugi wszechświat. Ten drugi wszechświat nosi nazwę wszechświat innych ludzi. Czyli tak naprawdę tożsamości, cała tożsamość, osobowość innych ludzi. I ten rodzaj wszechświata jest w rzeczywistości równie skomplikowany, gdyż nigdy nie wiadomo, co jest w osobowości, a poza tym w tym wszechświecie jest jeszcze rzeczywistość danej osoby. Nieprawdą również jest to, że nie możesz wchodzić w wszechświaty innych ludzi, gdyż możesz. To nie jest coś takiego fikcyjnego, tylko przyjmowanie osobowości innych ludzi, czyli niejako wchodzenie w nią. I o co chodzi z tym wchodzeniem? Nie chodzi tu w ogóle o żaden pseudonaukę, ani o coś jeszcze gorszego. I nie chodzi tu nawet o jakieś duszę ludzką, czy coś w tym stylu. W duszę ludzką niech wierzy kto chce. Tu nie chodzi o wejściu w ciało osoby, ale chodzi o przyjęcie osobowości, gdyż można przyjąć kogoś osobowość, czyli kogoś zachowania, ale te zachowania i to wszystko w pewnym sensie. Nie w takim sensie, że tylko niektóre zachowania, ale w takim, że Wszystkie z tej części osobowości zachowania się przejmuje. Może to być do takiego stopnia powielone, że na przykład twój ojciec miał taki nawyk, że jadł nożem, więc ty możesz również jeść nożem, bo przejąłeś część takiej osobowości. To był tylko przykład, ale pokazuje, jak mocno to działa. I zanim wrócimy do tego drugiego wszechświata, musimy jeszcze trochę tak porozmawiać o tym trzecim, gdyż jest jeszcze trzeci, którym jest twoja własna taka tożsamość, którym jest twoja własna osobowość. Nie chodzi mi tu o twoje ciało, ani nie chodzi mi tu o twój mózg, ani o nic w tym stylu, tylko chodzi mi tu o osobowość w sensie twoich zachowań, twojego sposobu myślenia, twoich schematów. To wszystko znaczy osobowość. To również są twoje przekonania. I chodzi o to, żeby nie utracić tej swojej tożsamości na rzecz cudzej, gdyż można tą tożsamość od kogoś przyjmować tak na stałe i to wcale nie jest dobre. Bycie sobą to naprawdę ważna rzecz i warto to zachować, ale wiele ludzi mówi o tym, że trzeba być sobą, ale nie mówi o tym, co zrobić, żeby to zachować, albo żeby poradzić sobie z tym drugim wszechświatem, który chce opanować ten pierwszy. Może nie pierwszy, ale ten trzeci. I tu są pewne wyjaśnienia, ale najpierw muszę jeszcze wyjaśnić to, jak może powstać taki wszechświat w tobie.
Po pierwsze, może powstać poprzez bolesne doświadczenie. Załóżmy, że jesteś na przykład matką i ktoś cię bije. To ty później możesz przejąć osobowość tamtej osoby tak podświadomie, tak nawet nieświadomie, gdy powstało już bolesne doświadczenie. Przypominam, że powstanie bolesnego doświadczenia to nie jest nic racjonalnego. Więc powstanie tożsamości, która odbiera twoją siłę, również często nie jest niczym takim jasnym, takim racjonalnym. I tu muszę zaznaczyć ważną rzecz. Umysł nieświadomy nie jest racjonalny. I jak ktoś ciebie tak zwanie napastuje i ciebie zwycięża, bo twój umysł nieświadomy odbiera go jako zwycięzcę. On ciebie zranił, on ci zrobił krzywdę, a ty jemu nie. I tak to odbiera. Podobnie jest z zwierzętami. I pomimo to, że często porównanie zwierząt do ludzi jest słabym pomysłem, to tu, lecz poprawnie, człowiek warto, żeby testował różne mechanizmy na innych ludziach i mimo wszystko jest taka zasada, że niektóre zwierzęta są do ludzi podobne, a przynajmniej mają takie podobne mechanizmy, nie wszystkie, i to są tylko niektóre mechanizmy, ale tu ten mechanizm się zgadza. Homar, który przegrywa walkę z innym homarem, on po prostu uznaje, że ten jego przeciwnik był zwycięzcą. I nawet się wytwarzają specjalne w nim substancje, które sprawiają, że on reaguje na tą przegraną klęskę.
I tak samo tu w podświadomości jest zawarty zapis tego, że przegrałeś. I chociaż racjonalnie już później możesz o tym nie pamiętać, to twój umysł cały czas o tym pamięta i może przyjąć jego osobowość. I tu ta osoba może być kimś, kto nie ma dużo pieniędzy, ale po prostu jest z nim związane bolesne doświadczenie, gdzie ty przegrałeś, przez co część, a właściwie jego tożsamość została częściowo przejęta jako zwycięzcy. Trzeba się na zwycięzcy wzorować, więc ty możesz mieć później podobne do niego zachowania. I tu dochodzimy do odtwarzania. Tak samo jak na kasecie jest odtwarzana cała sytuacja, tak samo tu cała sytuacja jest odtwarzana przez umysł nieświadomy. Dajmy na to, że rodzic bił dziecko, to takie dziecko w przyszłości może mieć bolesne doświadczenie. I w przyszłości, jakkolwiek głupio czy dziwnie by to zabrzmiało, w czasie aktywowania się tego bolesnego doświadczenia dziecko może tak samo wymachiwać rękami, nogami, mieć takie same odczucia. I w takiej sytuacji on odtwarza to, co robił ten sprawca. Oczywiście to zdarza się rzadko i często nawet do końca życia to może się nie zdarzyć, bo takie bolesne doświadczenie musi się włączyć. I to na tyle, to była taka mała może zmiana tematu, czy coś w tym stylu, ale na razie tu interesuje nas to, że przyjmuje się część tego charakteru, część tej Można powiedzieć osoby, może nie osoby, ale osobowości, gdyż z powiedzeniem słowa osoba trzeba uważać, gdyż to jest że pokręcone, gdyż niektórzy ludzie uważają, że osoba znaczy osobowość, niektórzy, że osobowość znaczy ludzka dusza, więc lepiej jest najzwyczajniej użyć słowa osobowość. I wtedy może być przyćmiona podstawowa osobowość przez takie naleciałości, przez fałszywe osobowości. I na tym polega przyjęcie osobowości przez ciebie w wyniku bolesnego doświadczenia. I właśnie po to są te całe procesy i ćwiczenia w Stowarzyszeniu Kursów. Tak, nie tylko po to, ale częściowo po to, żeby usunąć tą fałszywą tożsamość. I tu warto usuwać te bolesne doświadczenia, a jest specjalny typ bolesnych doświadczeń, który trzeba usuwać, żeby udało się zwrócić tą tożsamość, a właściwie odzyskać swoją taką prawdziwą osobowość. Tym sposobem jest usuwanie bolesnych doświadczeń, w których ktoś cię napastował, w którym ktoś wywołał ci ból. Jeszcze jest sposób przejmowania takiego, że charakteru, tożsamości pod tytułem słuchanie. Taki najprostszy, ale że jesteś mały i mama ci mówi, że ale ten ojciec jest nieznośny, ale on jest głupi i jesteś, że podobny do niego, no i tak dalej, że mówi, jaki on jest. No i opisuje, jaki on jest. I to się dzieje w dzieciństwie, we wczesnym dzieciństwie i ten sposób również może Sprawić, że przyjmiesz tą tożsamość, a szczególnie wtedy, kiedy do takich informacji dołączymy ból, który jeszcze mocniej utrwala to w nieświadomości. Ale takie rzeczy nie zadziałają, jak jesteś jakiś już starszy, jak już nie jesteś dzieckiem, to często coś takiego już o wiele słabiej działa. I jeszcze jest taki przykład tożsamości, która polega na tym, że matka ma dużo uwagi i matka wygląda w ten sposób jej sytuacja, że dużo ojciec poświęca jej uwagi i ty się czujesz tak lekko mówiąc zazdrosny i przejmujesz jej osobowość, żeby zdobyć uwagę ojca. To jest typ przejmowania osobowości w celu zdobycia uwagi. Możesz jeszcze, jeśli jako dziecko, chcieć zmienić tą tożsamość. Na przykład ktoś chce mieć tożsamość matki, bo utożsamia ją z czymś dobrym i tak dalej, i tak dalej. I bardzo wiele ludzi popada w coś takiego i może mieć nawet tożsamości tysięcy osób. Chociaż najbardziej prawdopodobne jest, że ma taką tożsamość na przykład rodzica czy innej bliskiej osoby, gdyż z taką osobą się ma często kontakt. A przynajmniej miała z taką osobą często kontakt w dzieciństwie. Jeszcze raz muszę podkreślić to, że najłatwiej jest o powstanie czegoś takiego w dzieciństwie.